Teraz gorące brawa dla wszystkich dzieci, dla króla i królowej balu. Przede wszystkim
Dla Króla i Królowej Balu, czyli pani Małgorzaty Taraszkiewicz z przedszkola Jasia i Małgosi oraz pani Beaty Tuźnik z przedszkola Pszczółki Mai w Duczkach.
gorące brawa!
Gorące brawa! A już za chwilę, już za chwilę oficjalne rozpoczęcie naszej Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. To jest dwudziesty ogólnopolski, a nasz dwunasty.
Który to będzie finał? dwudziesty. Dwudziesty finał.
Dwunasty wołomiński finał. Chciałem zaprosić na oficjalne rozpoczęcie pana burmistrza Madziara,
Pana Ryszarda Madziara. Zapraszamy gorąco.
pana przewodniczącego Rady Miejskiej Marcina Dudkiewicza. Witam. Szefa sztabu wołomińskiego, pana Krzysztofa Wytrykusa.
Krzysztofa Wytrykusa.
Gorące brawa. Gorące brawa to ten człowiek. Pana dyrektora Domu Kultury, pana Mirosława Rzońcę. Jest tu pan gdzieś dyrektor?
Jest, idzie, idzie.
Biegnie, biegnie, widzę, biegnie do nas. Zapraszamy też pana dyrektora OSiR-u, pana Piotra Szulca. Witamy serdecznie.
Wszyscy przybyli? Przybyli wszyscy.
A myślę, że teraz możemy oficjalnie rozpocząć.
Dwudziesty finał.
Przekażmy głos. Czy, czy, czy na sali są jeszcze jacyś nasi radni wołomińscy na przykład? Zapraszamy ich tutaj. Widzę tam jest pan Czarzasty. Pędzi.
Pędzi, pędzi, jest, idzie.
Ja chciałem przekazać głos teraz panu Krzysztofowi, który tutaj wprowadzi wszystkich.
Ja serdecznie wszystkich witam po raz dwudziesty na finale Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Proszę Państwa, przez te dwadzieścia lat zebraliśmy około siedmiuset tysięcy złotych na potrzeby chorych dzieci i chorych osób. W tym roku zbieramy dla dzieci chorych na cukrzycę. Proszę Państwa, ja tutaj na scenie zgromadziły się te osoby, z którymi wspólnie ten finał organizowaliśmy. I chciałbym serdecznie podziękować panu burmistrzowi, panu przewodniczącemu, a także i panom dyrektorom za wspólną pracę.
Gorące brawa.
Jednocześnie chciałbym podziękować sztabowi mojemu, który liczy około trzydziestu, w porywach pięćdziesięciu osób, a także wszystkim wolontariuszom, którzy dzisiaj od samego rana zbierają pieniążki na terenie Wołomina.
Proszę Państwa, chciałbym także ze sceny pozdrowić wszystkie sztaby wołomińskie, które zbierają pieniążki, a są to sztaby w szkole numer, w zespole szkół numer dwa, w zespole szkół numer cztery, a także w klubie Helios. Pozdrawiam ich wszystkich i życzę, żebyśmy wspólnie zebrali rekordową ilość pieniążków. Może proszę Pana Burmistrza o otwarcie naszej, naszej uroczystości i zbiórki pieniędzy. Proszę, Panie Burmistrzu.
Jeszcze dwa słowa, zanim otworzę, chciałbym podziękować wszystkim organizatorom tutaj na czele z panem Krzysztofem za zorganizowane kolejne już Wielkie Orkiestry w Wołominie. Chciałem podziękować wolontariuszom, którzy biegają po mieście i gminie Wołomin. Wszystkim, którzy tutaj są na tej sali, bo na pewno są to osoby, które chcą wziąć czynny udział w dzisiejszej uroczystości. Tu podpowiada pan dyrektor, oczywiście policja, Straż Miejska, która pilnuje naszych wolontariuszy, aby im nic złego się nie stało, aby tych pieniążków było jak najwięcej. Ja liczę i życzę sobie, aby tych środków było jak najwięcej w tym roku, abyśmy pobili kolejny rekord. Dlatego też tu wszyscy jesteśmy. Dwudziesty finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Wołominie uważam za otwarty. Dziękuję bardzo.
Gorące brawa! Tu pan Krzysztof Wytrykus powiedział na początku, że do tej pory udało się zebrać siedemset tysięcy. No ja mam nadzieję, że w tym roku uda nam się zebrać drugie siedemset tysięcy.
No tak, dobrze by było, jak to mówię. Proszę Państwa, Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy polega na tym, że pomagamy innym, czyli zbieramy pieniążki. Ja bym proponował, żeby na dobry początek wylicytować y, taką apteczkę y, pomocy. Ona jest specjalnie przygotowana przez orkiestrę i gdybyśmy ją wspólnie mogli wylicytować, to byłbym wdzięczny. Bardzo proszę, kto da może złotówkę? Tak, jest tutaj kolega.
Jest złotówka.
Tak, jest złotówka. A kto dwa złote może da? Jest dwa złote. Kto da dziesięć złotych? Jest dziesięć złotych, kolega piętnaście, dwadzieścia kolega. Kto jeszcze więcej da? trzydzieści złotych. O, to co? Nie podnosi. trzydzieści złotych. Słuchajcie, no żebyśmy dobrze zawalczyli. Jest trzydzieści złotych od kolegi. Kto da więcej jak trzydzieści złotych? Proszę bardzo, proszę bardzo, proszę Państwa.
Tam.
Panie burmistrzu, proszę mi powiedzieć. Tutaj pięćdziesiąt z tyłu, tak?
sto złotych.
Pan burmistrz sto złotych, brawo, pierwsze sto złotych dzisiaj.
Czy ktoś przebije pana burmistrza?
sto dziesięć. Kto da sto dziesięć złotych? Jest sto dziesięć tutaj pana przewodniczącego. To może ja stanę z boku, bo mniej widzę, prawda? Tomek, chodź pomożesz mi. Czy wy znacie, czy wy znacie głos Tomka?
Będziemy szukać. No. Jak na razie nie widzę żadnych podniesionych rąk w górze. Zastanawiam się dlaczego. No moi drodzy.
sto dziesięć? Ja chcę się spytać, czy wy znacie Tomka Wróblewskiego? A kto słucha Radia Fama? Ile? sto dziesięć? Jest sto dziesięć.
sto dziesięć.
Czy ktoś da więcej?
Kto da więcej? sto dziesięć było, sto dwadzieścia. Oj. Niech będzie, tak?
sto dwadzieścia.
sto trzydzieści, ktoś daje? sto trzydzieści. sto dwadzieścia po raz pierwszy. sto dwadzieścia po raz sto pięćdziesiąt.
Po raz drugi. sto, sto pięćdziesiąt!
sto pięćdziesiąt po raz pierwszy.
sto pięćdziesiąt po raz drugi. I czy ktoś podniesie rękę w górę? sto sześćdziesiąt.
sto sześćdziesiąt.
sto siedemdziesiąt.
Robert. Robert, proszę, Robert Jakubowski, sto siedemdziesiąt.
Robert sto siedemdziesiąt. sto siedemdziesiąt.
Robert, słuchajcie, Robert Jakubowski.
Którego dzieciaki i te młodsze i, i, i ci dorośli zatańczą dzisiaj.
Za chwilę będą tańczyć tam. Zatańczy. Ile kolega podnosi?
sto osiemdziesiąt.
sto osiemdziesiąt. No, gorące brawa, kto da więcej?
Gorące brawa. Czy ktoś da więcej? Czy ktoś da więcej? Czy ktoś da... dwieście!
Pan burmistrz dwieście.
Pan burmistrz daje dwieście.
dwieście po raz pierwszy.
dwieście po raz drugi. dwieście dziesięć?
dwieście.
Jest dwieście dziesięć.
Jest dwieście dziesięć.
Czy ktoś da więcej? Czy ktoś da dwieście dwadzieścia? dwieście dwadzieścia. Czy ktoś da dwieście dwadzieścia? dwieście dwadzieścia po raz pierwszy. dwieście dziesięć, przepraszam. dwieście dziesięć po raz pierwszy.
dziesięć. A tutaj koledzy na pewno się zbiorą.
dwieście dziesięć po raz drugi.
Oczywiście dwieście pięćdziesiąt.
dwieście pięćdziesiąt.
dwieście pięćdziesiąt, dwieście sześćdziesiąt. Robert dwieście sześćdziesiąt jest?
No. O, Robert.
dwieście sześćdziesiąt.
Brawo, Robert.
Gorące brawa. Ktoś da więcej? Czy ktoś chce wylicytować zestaw pierwszej pomocy? Za jedyne dwieście, ile już?
sześćdziesiąt.
dwieście sześćdziesiąt złotych.
Po raz pierwszy.
Po raz drugi
Po raz
Zestaw mi się bardzo, bardzo podoba. dwieście siedemdziesiąt.
dwieście siedem.
dwieście siedemdziesiąt złotych daje pan burmistrz. Czy jest ktoś, kto da dwieście osiemdziesiąt złotych?
No dobra. Po raz pierwszy.
dwieście siedemdziesiąt po raz pierwszy
Po raz drugi.
i po raz
Ja strasznie nie lubię cukrzycy, trzysta złotych.
trzysta złotych.
trzysta złotych. trzysta złotych od pana przewodniczącego. Kto da więcej? Czy będzie trzysta dziesięć? Czy będzie trzysta dwadzieścia, może trzysta pięćdziesiąt, a może czterysta?
A może czterysta.
Ręce w górę!
E, proszę Państwa, e, chciałem poinformować, że przeliczone już na, na tę chwilę jest osiem tysięcy złotych. Ja chciałbym podziękować paniom, które tam w tym szklanym pomieszczeniu, proszę się odwrócić. Osobom, które przeliczają pieniążki, może brawo im. Niech się pokażą. Brawo! To jest naprawdę ciężka praca. Brawo! Przy okazji chciałbym powiedzieć, że tam siedzą panie, które zajmują się ochroną zdrowia i to są panie, które pracują w przychodni numer jeden, tak zwanej jedynce. I brawa dla nich, dla panów pielęgniarek.
Gorące brawa!
Rano się.
Panie pilnują, żeby nam się tutaj nic nie stało, żeby wszystko było w porządku.
Tak.
Gorące brawa dla nich.
Proszę, wracamy do licytacji.
Wróćmy, wróćmy do licytacji. Czy ktoś za trzysta dziesięć coś da? To przebiję pana przewodniczącego. trzysta dziesięć po raz pierwszy.
Pan burmistrz musi wspólnie z panem przewodniczącym e, tak działać, żeby nasze miasto się zmieniało i w zgodzie, więc obaj wspólnie dajemy po trzysta złotych, za sześćset złotych kupujemy. Chyba że ktoś nas przebije.
Brawo!
Tak, czyli mamy sześćset złotych. Jeśli ktoś z Państwa będzie potrzebował pomocy, zapraszamy, apteczka będzie w Urzędzie Miejskim.
Do Urzędu Miejskiego zapraszamy.
Dobrze, żeby
To dziękujemy, dziękujemy, brawo, naprawdę brawo.
formalności całości. Chyba że ktoś da sześćset dziesięć.
E, proszę Państwa, w ten sposób zbudowaliśmy trwałą koalicję.
Chyba że...
Ja mam nadzieję, że dopilnuję przez te trzy lata, żeby tak było zawsze. Prawda, koledzy? Prosimy puszkę.
Prosimy puszkę.
Jest? Dobrze, dobrze. Ja serdecznie dziękuję. Zapraszam panów także do licytacji, jeżeli macie pełne kieszenie albo gorące serca. Dlatego, że u nas nie ma potrzeby posiadania pieniędzy, ani trzeba gorące serce. Naprawdę. Oddaję.
Dobrze, teraz przekażemy na ręce pana burmistrza i pana przewodniczącego apteczkę. To jest apteczka pierwszej pomocy, miejska apteczka pierwszej pomocy.
Miejska. Każdy może skorzystać do użytku publicznego.
A już za chwilę, już za chwilę na tej scenie tutaj
Popatrzymy na jakieś młode panie.
młode panie, młody, młode panie, które zatańczą.
Zobaczycie Państwo na teledysk.